Przed nami nowa odsłona programu iPunkt. Szersza i jeszcze bardziej nowoczesna aplikacja mobilna. Czytelna i przyjazna w obsłudze. Opracowana w ERGO Hestii przez zespół ekspertów przy współpracy z naszymi najlepszymi partnerami. W iPunkcie zrealizujesz swoje wyzwania sprzedażowe i uzyskasz dodatkowe korzyści. A jest o co walczyć. Nowa odsłona programu to dwie ścieżki. Premiowa i statusowa. Jak to działa? To proste. Ścieżka premiowa to monety, które już dzisiaj zamieniasz na złotówki, a teraz będziesz mógł dodatkowo zamienić na materiały marketingowe. Dodajemy jeszcze jedną dodatkową ścieżkę, statusową. Gromadzisz punkty, które zapewnią Ci odpowiedni status. Biały, srebrny, złoty i czarny. Status to prestiż, to przywileje i ekstra korzyści. Od upominków po spersonalizowane kampanie online. Status uzyskany pod koniec danej edycji zachowujesz na cały kolejny rok. Obie ścieżki to drogi w jednym kierunku, do Twojego finansowego sukcesu.